Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy w województwie lubelskim. Docieramy do gospodarstwa rybackiego we wsi Bełżec, które istnieje od prawie pięćdziesięciu lat. Tutejsze stawy położone są na najczystszych terenach Roztocza, objętych programem Natura dwa tysiące. Marysia dociera tutaj podczas intensywnej pracy Ani i Irka, rodzeństwa, które stoi na czele gospodarstwa specjalizującego się w hodowli karpia.
Cześć Aniu, Marysia.
Cześć Marysiu.
Widzę, że już jesteś bez woderów.
Tak, troszkę zimno dzisiaj, więc się przebrałam.
Ale można powiedzieć, że wychowałaś się w tych woderach?
Tak, nie urodziłam, ale wychowałam.
Czyli gospodarstwo jest rodzinne.
Tak, już trzecie pokolenie z bratem jesteśmy. Zaczął dziadek Albin, później tato, z nami oczywiście, bo od dziecka. I teraz my. Mieszkaliśmy w większym mieście, ale co niedzielę jeździliśmy do dziadków, tak, właśnie tutaj do Bełżca. No i uwielbiałam krowy, ryby, las, grzyby, wszystko co związane po prostu było z, tak naprawdę z przyrodą i z wsią.
Tata od zawsze wciągał cię tutaj w pracę w gospodarstwie?
Tak.
Ciebie i brata?
Tak, to chyba właśnie też duża zasługa taty. Gdy tato przejął gospodarstwo, no to siłą rzeczy tak naprawdę też nas to gospodarstwo wciągał. Z chęcią zawsze uczestniczyliśmy w odłowach. To było numer jeden w naszym życiu. Czekaliśmy wręcz pół roku na te odłowy. I później jak budowaliśmy to gospodarstwo, tak, no to też każdy element, tak, dotykaliśmy swoimi dłońmi.
Gospodarstwo za, za, zaczął tato, miało dwanaście hektarów. W tej chwili jest przekształcone w łowisko, a na ten stan jest sto dwa hektary jest lustra wody gospodarstwa.
Karp jest hodowany od wieków w tych samych warunkach, w tradycji, w stawach hodowlanych. Trzy lata, jest jedynie dokarmiany. Tak naprawdę niewiele zmienił się proces hodowli. I my też nie chcemy tego zmieniać, tak, bo to jest piękne.
Przypuszczałaś, że te stawy, to gospodarstwo naznaczy twoje życie?
Nie, nie, nie wiedziałam, bo no, jak to w życiu bywa, tak, ja też byłam na studiach w Warszawie, miałam gdzieś okresy buntu, ale <clears throat> niestety ta woda. Zbuntowałam się troszeczkę na to, że jestem cały czas z mężczyznami, tak, w ciuchach wiadomo jakich butach rybackich, tak. Zapragnęłam szpilek, zapragnęłam, nie wiem, może nawet takich elementów biurowych. Trafiłam do firmy kosmetycznej, w której też fajnie moja kariera, powiedziałabym nawet, zaczęła, zaczęłam karierę, ale no, stwierdziłam, że to nie jest jednak to. To nie jest to, co ja, co ja chcę robić w życiu, to, co ja też kocham.
A co najbardziej kochasz w tych stawach, w tym gospodarstwie?
Ja uwielbiam ludzi, kontakt z ludźmi, ale ta cisza, spokój, szczególnie te świty. Podoba mi się to, że gdy jadę na stawy, w tej ciszy, w tej pięknej przyrodzie, o świcie jestem sama, sama z sobą przebywam. Bardzo lubię te momenty.
A tata nadal pracuje z tobą i z bratem?
Nie, tata już poszedł na <laughs> emeryturę. Tato jest wspaniałym człowiekiem, ale był bardzo wymagającym tatą, że tak powiem, więc czasami było ciężko. Z tatem praca na początku układała się naprawdę super. No bo się czułam tak jeszcze jakimś dzieckiem, no słuchałam się tata, tak, no ale przyszedł czas, że zakładałam swoją rodzinę, no i oczywiście, a też byłam właścicielem przede wszystkim tego gospodarstwa, nie tato, tylko ja już byłam właścicielem, no i no pragnęłam czegoś więcej, tak? No ja też chciałam zarządzać bardziej, chociaż zarządzałam, ale jednak był tato. A teraz jestem z bratem i super nam się naprawdę współpracuje. Brat jest przekochanym, yy, przekochaną osobą i no, świetnie się dzielimy obowiązkami, tak, na stawach.
Z siostrą pracuje się no, wręcz wspaniale. Jest świetną osobą organizacyjnie, jako szefowa, a tym bardziej jako siostra. Dogadujemy się w każdej kwestii super. Mamy podział obowiązków, także każdy, każdy ma po prostu swoją pracę.
I co mówią inni, jak widzą ciebie tutaj w woderach w gospodarstwie? Nie są zdziwieni ci, którzy ciebie nie znają, że kobieta na stawach?
No, hmm, nie, no w ogóle moi koledzy rybacy to jak mnie widzą na konferencji y, elegancko ubraną, tak, a przy, tak, w szpileczkach oczywiście, a przyjeżdżają do nas y, po odbiór ryby, to mnie po prostu najnormalniej w świecie nie poznają.
W szpileczkach.
Ludzie często są właśnie w szoku, że kobieta, która zarządza restauracją, gospodarstwem, robi tą samą pracę, co wszyscy pracownicy.
Syn lubi to, a córka to nie lubi, ona to kocha. To nieraz ja uwagę zwracam. Dziewczyno, buty długie, muł, woda, to nie dla ciebie. Tato, ja to kocham. No i silniejsze jest od zdrowia, od wszystkiego to. I to jest bardzo ważne. Robić to, co się lubi, co się kocha, to już nic więcej nie trzeba.
Czujesz, że przecierasz kobietom szlaki w sektorze rybackim?
Tak, tak, zdecydowanie. W rybactwie, jak zaczynałam tak naprawdę, no, ponad trzydzieści lat temu, jeździć na różne szkolenia, konferencje, to naprawdę na dwieście osób było dosłownie cztery pięć kobiety. Także ja byłam jedną z, z niewielu kobiet, tym bardziej najmłodszą, która gdzieś w tym rybactwie była. Teraz jest zdecydowanie więcej.
Ryby we wsi Bełżec hodowane są w sposób ekologiczny, tradycyjny i z wielką pasją. Dokarmiane są jedynie zbożem, co ma przełożenie na ich smak, o czym Marysia mogła się przekonać podczas wizyty w karczmie, znajdującej się obok stawów.
A ta karczma od zawsze tutaj funkcjonowała?
Nie, dziesięć lat będzie miała karczma. Też mnie tato tak Wciągnął w, w gastronomię, chociaż też się oczywiście zapierałam, no ale teraz nie wyobrażam sobie nie mieć karczmy, tak? No karczma z przypadku powstała tak naprawdę, bo ona jest osadzona na naszej płuczce do wydobywania ryb, no i przed, na rzece tak naprawdę.
Jak to się stało, że właśnie z takiej płuczki powstała karczma?
No właśnie na tej płuczce była wiata, której nie używaliśmy cały rok. No i ktoś, tak, tylko w grudniu, tak.
Tylko w grudniu pewnie aktywna.
No i ktoś to właśnie podpowiedział, żeby zrobić smażalenkę. No i tak powstała smażalenka, już cztery razy była rozbudowywana, bo jest coraz więcej mamy gości.
Proszę Państwa, karpia w tylu odsłonach chyba jeszcze nie widziałam. Aniu, Ty to wszystko wymyśliłaś. Co tutaj mamy?
Nie wszystko ja, ale prawie. Zacznijmy może od karpia w takiej na co dzień wersji. Zacznijmy od karp burgera, super dla młodzieży, sushi z wędzonym karpiem lub z surowym, faworki z karpia, filecik z karpia obsmażony w płatkach kukurydzianych dla dzieci, idealna postać. Kocham karpia, tak? Ja naprawdę go uwielbiam. To jest wspaniała ryba i dla niej jestem naprawdę zdeterminowana i bardzo walczę też o karpia, tak? Bo jest dobrą, wspaniałą rybą, a nie jedzoną przez cały rok, tak? Także ja o to bardzo walczę ogólnie. Powiem szczerze, wychodzi mi to, ponieważ jak przyjeżdżają do mnie do karczmy goście, to mówią, no odczarowała nam pani karpia. Zupa z karpia, troszeczkę pikantniejsza, dziarska.
Mm.
Karpie nasze zamknięte i inne ryby w słoikach, wersja turystyczna mówię, czyli dla gości, którzy wyjeżdżają, chcą nas zabrać ze sobą.
Czyli sprzedajecie takie produkty w ramach rolniczego handlu detalicznego?
Tak, nasza manufaktura w ramach rolniczego handlu detalicznego, mamy też sklep internetowy. No, wersja, mówię, dla gości, którzy chcą nas gdzieś tam dalej mieć też ze sobą.
Karpie hodowane w lokalnych stawach stanowią doskonałe źródło aminokwasów, witamin oraz składników mineralnych. Ich mięso jest bogate w kwasy omega trzy i omega sześć, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Wysoka wartość odżywcza karpia może być wykorzystana przez nasz organizm jako materiał budulcowy oraz źródło energii.
Karp wędzony. Mamy nagrodę Perłę za tego karpia i jest wpisany na listę produktów tradycyjnych. No i zbliżamy się ku już świętom Bożego Narodzenia, czyli pierwsze to jest karp w bakaliach zapiekany, przepyszny, fajnie przechodzi całym smakiem, czyli na słodko, tak, wersja może być. No i zamknięty w pierogach, jak widać. Przepyszne pierogi, też wpisane na listę produktów tradycyjnych. sto procent karpia jest jako farsz. Mam dwie perły, tak, za produkty lokalne. Cztery produkty wpisane na listę produktów tradycyjnych. Głównie to naprawdę przepisy mojej babci, gdzieś tam, tak, wydobyte z komody.
No i największym naszym takim sukcesem to jednak było to, że zostaliśmy najlepszym gospodarstwem rolnym w Polsce. I przez trzydzieści lat raz tylko my, jako gospodarstwo rybackie, zajęliśmy ten tytuł mistrza Agroligi. Z karpia może być wszystko. Pasztet, kiełbasa, gołąbki. Karp naprawdę da się zrobić ze wszystkim i to jest w tym w karpiu naprawdę chyba najpiękniejsze też.
Naprawdę dobrze to robią, bardzo dobrze i jak to się mówi, mogę powiedzieć, że jestem spełniony.
Wydaje mi się, że właśnie rodzina i to, gdzie wyrastałam, tak, tą sieć zarzuciła na mnie rybacką, bo, bo mimo, że właśnie kiedyś chciałam coś innego w życiu, to gdzieś wracało to do mnie, tak? Chociaż moja siostra najstarsza na przykład jednak nie, nie dała się złapać w tą sieć. Ja, ja całą sobą po prostu płynę już z tą siecią i z tymi rybami wszystkimi moimi.
Podróż z klimatem i z pasją kontynuujemy w województwie podkarpackim, we wsi Korczyna. To właśnie tu można trafić do słodkiego miejsca stworzonego przez utytułowanego cukiernika, mistrza Polski cukiernictwa Mirosława Pelczara. Tak bardzo pokochał on czekoladę, że swoją miłością do niej postanowił dzielić się z innymi. I właśnie dzięki temu w niewielkiej miejscowości na południu Polski powstała największa w kraju pijalnia czekolady.
Zapraszam serdecznie do mojego czekoladowego, bajkowego świata.
Z przyjemnością.
Proszę bardzo.
Panie Mirosławie, jest pan szokolatierem, to chyba najbardziej wymarzony zawód świata. Jak to się stało, że pan nim został?
Miłość do czekolady zaczęła się tak naprawdę od cukiernictwa, także od samego, od dziecka tak naprawdę. Pamiętam, jak już w domowych warunkach pomagałem mamie w domowej kuchni, ale już wtedy wiedziałem chyba w głowie, że, że będę cukiernikiem, a w późniejszym etapie, że tak powiem, właśnie czekoladnikiem, szokolatierem.
Ale to właśnie z miłości do czekolady, zawsze lubił pan czekoladę?
Dokładnie, z miłości do czekolady.
Skąd u pana pomysł, żeby właśnie tutaj powstała taka pijalnia czekolady?
Korczyna to mała, malownicza miejscowość. Ja tutaj po prostu mieszkam, tutaj się urodziłem. Tak, tak, mała ojczyzna, już teraz czekoladowa, także nie wyobrażam sobie innego miejsca, że tak powiem, na tworzenie moich czekoladowych słodkości.
Pana mała ojczyzna. Za nami cudowna fontanna czekolady i ja pewnie marzę o tym, o czym wszyscy państwo, czyli żeby tutaj włożyć paluszek. Czy wiele osób tutaj kusi, żeby tak zrobić?
Oczywiście, jak widzimy, wielka ściana płynąca aromatyczną mleczną czekoladą, także każdego kusi, żeby tylko włożyć, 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 ale wiadomo, że nie możemy, bo to jest w celach dekoracyjnych. Czekolada przez godzinę przelewa się około dwieście osiemdziesiąt do trzystu kilogramów mlecznej, pysznej czekoladki.
Mm, marzenie każdego łasucha.
Dokładnie tak.
Czekolada była dla pana Mirosława twórczą inspiracją i natchnieniem do stworzenia wielu projektów cukierniczych i eksperymentów smakowych. Zaowocowało to powstaniem manufaktury czekolady.
Marysia postanowiła podpatrzeć, jak powstają tutejsze przysmaki. Praliny, trufle, figurki czekoladowe i czekolady.
Podobno dziewięć na dziesięć osób lubi czekoladę, a jedna kłamie. Coś w tym jest.
Na pewno.
<laughs> Jesteśmy teraz w magicznym miejscu, to właśnie tutaj powstają czekolady. Jakie? Z jakimi dodatkami?
Tak, jesteśmy na jednej z kilku naszych pracowni e, i tutaj powstają właśnie e, przede wszystkim czekolady e, premium, czyli z dodatkami, naturalnymi owocami, bakaliami, czekolady do herbaty i inne nasze czekoladowe linie. Takie naturalnie, naturalnie robione e, czekoladki. A my dzisiaj sobie zrobimy właśnie czekoladę białą.
Ale zanim przejdziemy do temperowania, ja jeszcze zapytam. Niech pan zdradzi, jakie czekolady Polacy kochają najbardziej.
Najbardziej jednak mleczne, ale my to zmieniamy, cały czas jakby na naszych tutaj warsztatach, wycieczkach pokazujemy, degustujemy i uczymy jeść gorzką czekoladę, bo gorzka jest najzdrowsza, ma dużo magnezu, wzmaga akcję serca.
Dobrze, to będę teraz podpatrywać, jak mistrz czyni dzieła.
Na rozmowie w takim miejscu nie mogło się jednak skończyć. Marysia stała się członkiem załogi i ozdobiła słodkie tabliczki zgodnie ze swoją artystyczną wizją. Natchnieniem z pewnością była dla niej czekolada. W końcu, jak mówi znane powiedzenie, w życiu pada wiele pytań, na które ponoć tylko czekolada zna odpowiedź. W Korczynie zima, ale w pijalni można przenieść się do innych klimatów, choćby równikowego, i poszerzyć swoją wiedzę na temat czekolady.
Został pan mistrzem cukiernictwa i postanowił pan spełniać czekoladowe marzenia innych. I też promuje pan edukację o czekoladzie i o drzewach kakaowca między innymi.
Czekoladą trzeba się dzielić, czekolada to radość, e, dlatego pokazujemy od podstaw generalnie, jak w takich zakładach rzemieślniczych jak nasz produkuje się czekoladę ręcznie. Pokazujemy od podstawy, jak się robi, e, jaką drogę musi przebyć ziarno kakaowca, które rośnie na takich pięknych drzewach, jak tutaj drzewo za mną, żeby znalazło się, że tak powiem, w takim zakładzie jak nasz, żeby to ziarno, że tak powiem, zamieniło się w pyszną tabliczkę czekolady.
To długa droga od ziarenka do czekolady. Jak to wygląda?
Tak, bardzo długa, bardzo długa, dokładnie. Pierw jest plantacja, pierw jest dojrzewanie, później są zbiory, suszenie, pakowanie, transport drogą lądo-, lądową, drogą morską, że tak powiem, na cały świat i później generalnie w workach jutowych to ziarno przyjeżdża do zakładu, wtedy generalnie wszystko trzeba sortować i następny etap to jest praca, że tak powiem, z tym ziarnem w danym zakładzie, czyli prażenie, mielenie, konszowanie, długa, długa droga.
Ziarna kakao pochodzą z różnych stron świata. Czy one się od siebie różnią?
Oczywiście różnią się bardzo często wyglądem, wielkością, ale też, że tak powiem, zawartością, smakiem, zapachem. Bardzo często są różne takie nuty, bardziej kwiatowe, bardziej ziemiste, jak najbardziej różnią, różnią.
Skąd najczęściej pochodzą takie ziarna kakao?
No, najczęściej właśnie z Afryki, z gorącej Afryki, z Ghany, z Wybrzeża Kości Słoniowej. My na, też na tych ziarnach pracujemy, ale też na przykład z Ameryki, to na przykład Dominikana, Ekwador.
Teraz czekolady produkuje się w nowoczesny sposób, ale dawniej wymagało to o wiele więcej pracy.
Tak, oczywiście dzisiaj mamy maszyny, że tak powiem, takie rzemieślnicze, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no zakład jest rzemieślniczy, ale wcześniej tych urządzeń nie było. No i też sobie radzono, że tak powiem, w taki tradycyjny sposób, na przykład, że tak powiem, początki, że tak powiem, były w takich czarkach, te ziarno się tutaj, że tak powiem, rozgniatało, dodawało się, że tak powiem, wody, przyprawy, chili na przykład i tak powstawał na, na początku napój czekoladowy. Także pierwsze, że tak powiem, próby były właśnie w takich, w takich właśnie takich czarkach.
Właśnie takie. W prostocie tkwi siła. A co to za maszyna?
Tutaj mamy takie maszyny laboratoryjne, takie małe pokazowe, tak żeby naszym klientom pokazywać, w jakim stopniu, że tak powiem, te ziarna muszą przejść przez, przez te urządzenia, bo muszą przejść. Bo ziarno najpierw musimy wyprażyć w piecu, żeby było pachnące, aromatyczne, pełne smaku, podobnie jak kawę, no ale kawę się pali, a ziarno kakaowca się praży. To jest wielka różnica. I my tutaj generalnie w tych urządzeniach praży, prażymy te ziarna w odpowiedniej temperaturze, w odpowiednim czasie, co jest oczywiście tajemnicą każdego zakładu.
Mm. <laughs> Widzę tu jeszcze inną ciekawą maszynę. Młynek do mielenia ziaren kakao.
Dokładnie, także tutaj musimy to ziarno w całości, to wcześniej oglądaliśmy, zmielić, także tu ziarno mamy wsypane, wystarczy, że powiem, pokręcić. Oczywiście to jest młynek taki mały, że powiem, taki yy, pokazowy, na produkcji mamy dużo większe młynki, ale tutaj już zobaczymy, jak to ziarno jest zmielone i jak pachnie dokładnie.
Ach, pięknie pachnie.
Ten aromat jest przepiękny już na tym etapie właśnie złamania, skruszenia ziarna.
Ach, możecie mi Państwo zazdrościć.
A następnym elementem, że powiem, jest odwijanie, że powiem, łuski od tego ziarna, bo tutaj mamy właśnie wymieszaną teraz łuskę z ziarnem.
Mhm.
W tym celu musimy, że powiem, włączyć to urządzenie, wsypać ziarno z góry i tutaj ziarno nam grawitacyjnie ciężkie spadnie na dół, a łuska kakaowca, która jest lekka, zostanie tutaj od, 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 odsysana. Także tutaj zaprezentuję, jak to się odbywa.
W pijalni można nie tylko skosztować czekolady, ale także przekonać się, jak wygląda historia czekoladnictwa.
Oczywiście tak, pokazujemy e, naszym gościom, jak właśnie wyglądają takie stare formy, zabytkowe formy, nie tylko nowoczesność, ale tak, tak jak tradycja, że powiem, powstawała. Jak kiedyś się robiło czekoladki, bo tak samo e, czekolada kiedyś była towarem luksusowym e, i tak naprawdę wcześniej takie foremki się używało do produkcji, takie metalowe, takie zabytkowe i my takie foremki mamy, jak również inne eksponaty, które właśnie pokazujemy Jak służyły, że tak powiem, do początku wyrabiania czekolady tej takiej rzemieślniczej.
Ile lat mają te formy?
Najstarsza to jest z trzydziestego szóstego roku. To jest forma, jak widzimy, już zniszczona biegiem czasu, ale fajna, fajna zabytkowa forma.
Piękna.
Długo ją szukałem, żeby ją nabyć. No i tak.
Ile radości mogła przynieść.
Oczywiście, cały czas przynosi, jak na nią patrzę, dokładnie, bo nowe to nowe, a stare to stare, dokładnie.
Tutaj na babeczki,
Babeczki, takie babeczki tak yy, nadziewane, takie korpusy się wylewało.
a tu na praliny.
Tak, praliny truskawkowe, mamy przepiękną formę z tymi właśnie takimi jątkami, że powiem, z truskawek. No i taką pralinki też się nadziewało, pierw się korpus robiło, później nadzienie się gotowało, nadziewało, zamykało.
Czasochłonne.
Dokładnie.
A tutaj?
Tu mamy lizaki. Forma zabytkowa z czterdziestego piątego roku na lizaki. Tutaj widzimy, że są otwory, gdzie patyczki się wkładało, jakieś oznaczenie. No i tak wyglądały kiedyś formy na lizaki.
A teraz współczesne pralinki.
Ale współczesne pralinki, oczywiście tak samo współczesne pralinki posiadają różne wzory, różne kształty. Oczywiście proszę się skosztować.
Małe dzieła sztuki.
O, ta jest akurat truskawkowa, czyli nawiążemy do tej formy naszej truskawkowej. W pralince najważniejsze jest to, co właśnie teraz się wydarzyło, czyli fajnie ta pralinka chrupła, było słychać takie chrupnięcie, pomimo to, że ten korpus jest tutaj cieniutki, taki naprawdę milimetrowy, on chrupie. I to jest właśnie najwyższa klasa pralinki. Ona ma chrupać.
Mogłabym tak chrupać bez końca.
To proszę bardzo, zapraszamy na kolejną.
Czekolada z pewnością poprawia humor, więc z Korczyny wyjeżdżamy uśmiechnięci. Nawet nie mamy wyrzutów z powodu pochłoniętych kalorii. Zresztą, jak dowiedzieliśmy się w pijalni, czekolada bierze się z kakaowca, który rośnie na drzewach, a to czyni z niej roślinę. Zatem czekolada liczy się jako sałatka.
Karmela, o! <laughs> I właśnie to było to!
Włącz, włącz, no może jeszcze raz skoczy.
No cały czas to nagrywałem.
Karmisia, nie wolno tak robić.
Karmelka wy, wyczuła po prostu miękkiego batona.
Karmelkusia, bo ty jesteś taka łobuziara. Nie, nie. Ja im wszystko tu dam i zostawiam panią tutaj.